Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy lubią perfumy Diora i do tego jeszcze lubią takie motywy starociowe. Skłoniło mnie do tego, żeby przyjrzeć się tym moim starszym perfumom Diora kilka wydarzeń perfumowych. Jedno jest bardzo smutne, zmarł Alain Delon, który był twarzą perfum, a potem założył własne właśnie takie perfumy celebryckie, czyli własną markę, ale najpierw był twarzą perfum Eau Sauvage Dior, nie mylić z Sauvage. No i ten obdarzony niezwykłą urodą aktor po prostu przyczynił się do wielkiego sukcesu tych perfum. No i tak sobie poszedł tym tropem i założył właśnie własną firmę perfumową. Nie mam ani jednego flakonika, więc niewiele Wam mogę na ten temat powiedzieć. Jakieś luźne informacje na temat tych perfum znajdziecie na moim live'ie, gdzie mówię o tym Rest in Peace Alain Delon. No to tam też jest w komentarzach trochę ciekawostek. No i cóż, przy okazji tychże perfum wypłynęła taka informacja, że widzowie powiedzieli, że jakoś tak się rozmowa nawiązała, że po prostu ciągle nie mam flakonika, oczywiście znam zapach, testowałam wiele razy, ale w perfumerii. No i powiedziano mi, że do tych perfum bardzo, bardzo są podobne perfumy Eau Fraiche. No to ja akurat mam. I do tego bardzo szczególny flakonik, bo flakonik vintage. Więc chcę Wam go tutaj pokazać, bo to jest ciekawostka. I teraz tak, tych Eau Fraiche była Eau Fraiche, czyli woda świeża z francuskiego. Była woda świeża, woda toaletowa i woda kolońska, czyli Eau de Cologne Fraîche. I to jest ta właśnie koloń. Ona ma właśnie pachnieć w sposób bardzo, bardzo podobny do tych, że tak, Eau de Cologne Fraîche, Christian Dior. Także myślę, że warto, nie jest łatwo gdzieś tak zdjęcie nawet tego znaleźć, może gdzieś tam w internetach jak przeszukacie, to znajdziecie. No to przy okazji tak kartonik wyglądał, słuchajcie, jeszcze są resztki folii. Ktoś otwierał tak jak ja, bo ja to kupiłam jakoś odużywaną. Perfum nie było tutaj, niestety ten już chyba średnio działa. Ale wąchałam te perfumy. Jest to delikatny szypr. Zaraz Wam coś więcej o tym opowiem. I to jest taka imitacja czegoś plecionego. Także bardzo, bardzo ciekawe perfumy. No cóż, tak się perfum używało, że one były po prostu taką kreacją. I to jest kreacja z lat 50., ale Eau Sauvage powstało kilka lat później, w 66, właściwie kilkanaście lat później. Czyli tak, Eau Sauvage, Eau Fraiche, 52. To jest właśnie ważna rzecz, tu się pojawia nazwisko perfumiarza, który te perfumy zrobił, te perfumy Eau Fraiche. To był Edmond Rudniczka, który nie zrobił zbyt wiele perfum, ale wszystkie, które zrobił, były ikoniczne i ja myślę, że on był takim człowiekiem, który nadawał kierunek perfumiarstwu, bo pracując w Grasse dla takich największych laboratoriów, on miał pracować nad bazą perfumową. No a baza to jest coś takiego, jak nazwa wskazuje, z czego będą czerpać później inni.
No i generalnie chyba lubił te motywy szyprowe. W 52 zaproponował te perfumy. Wiąże się taka trochę smutna historia z pracą Edmonda Rudniczki dla Diora. Mianowicie on chciał, żeby jego kompozycja zapachowa była w perfumach Miss Dior z 47 roku. A tu też je mam, wersję wintażową, ale nie tą pierwszą, najpierwsiejszą, bo tamta była w takim flakonie w kształcie amfory. Także tutaj zaproponowano inną kompozycję, no taką, która miała bardziej odpowiadać tamtym czasom, więc no Edmond Rudniczka po prostu przegrał rywalizację, nie wiem czy z perfumiarzem, po prostu z inną koncepcją zapachową. Był bardzo rozgoryczony i o tym będzie też osobny film. Będzie o tym mowa w perfumach, w filmie o perfumach Teresy. To teraz się ciągle przymierzam, ale na pewno Wam go zrobię, myślę, że już niedługo. Wygrała kompozycja, która, już Wam powiem, była taką kompozycją kwiatowo-szyprową, no z perfumami Miss Dior. Dobrze, to zaraz opowiem więcej. Słuchajcie, przy okazji Miss Dior jest tyle zamieszania. Sama zrobiłam tutaj dwa filmy, bo na dzień dzisiejszy perfumy Miss Dior się tak rozrosły. Tam jest ponad 40 takich kompozycji zapachowych z nazwą Miss Dior, które powstawają przez lata. Ale wracamy do Eau Fraiche, więc tak, kompozycja szyprowa i kwiatowa. Cytryna, mandarynka w nucie głowy, nuta serca, drzewo różane i nuta bazy mech i wanilia. A woda świeża, jeszcze wzbogacona werbenką, jaśminem i różą w nucie bazy, w nucie serca. Także, kochani, to Eau Fraiche. Pewnie nawet niewiele osób ma świadomość, że takie perfumy były. Powiem szczerze, sama kojarzę Diora z Dune, z tymi wszystkimi ikonicznymi, wielkimi kreacjami, jak właśnie Miss Dior, i to są te Miss Dior z 47 roku. Mniej więcej troszkę późniejszy flakon i dzisiaj wygląda tak, czyli ta słynna pepitka, bo Dior miał być zafascynowany takim, no po prostu Anglią. No a Anglia to są te wełniane tkaniny, takie bardzo, bardzo szczególne, więc ta pepitka gdzieś tam się pojawia jako taki motyw graficzny. Ale też powiem tak, same perfumy szyprowe, które są bardzo szczególną kompozycją, bo tak, zwykle te klasyczne szybry to jest cytrusowa nuta głowy, klasyczne kwiatowe serce zapachu, czyli róża z jaśminem, no i baza. I tutaj przy bazie można troszeczkę pokombinować, ona też jest taka często męska, albo paczula, albo mech dębowy, już nie pamiętam co jest tutaj. Też oczywiście jeśli o takie perfumy chodzi, które są bardzo długo na rynku, to też pamiętajcie, że znajdziecie wersje uwspółcześnione, właściwie całkowicie na nowo zreinterpretowaną recepturą, natomiast chodzi o to, żeby uzyskać ten sam zapach, co nie zawsze się udaje i ludzie później narzekają, że a, mieli perfumy, a dzisiaj to już tak nie pachną. No jest bardzo wiele obostrzeń, którym Po prostu podlega świat perfum, wiele sztywnych zasad, których trzeba przestrzegać i twórcy piątki też na przykład no, mieli takie wyzwanie, że w pewnym momencie też tam zmieniając recepturę, ograniczając pewne proporcje pewnych składników, żeby zachować zapach. No, dużo się o tym mówiło, ale chociaż generalnie twórcy perfum niewiele nam mówią, no, to jest ich tajna broń, ponieważ perfumy nie są chronione prawem. Sam zapach, flakon, nazwa, tak, ale sam zapach nie. Więc oni się nauczyli za dużo nie mówić. Ale to było ważne wydarzenie, kiedy właśnie pewnego składnika, już nie pamiętam którego, nie można było używać w takich proporcjach jak w pierwotnej recepturze. Dobrze. I teraz tak, Miss Dior, 47 rok. I co tutaj mamy? Aldehydy, galbanum, szałwia, gardenia, bergamota w nucie głowy, nuta serca, cytrys, narcyz, irys, goździk, irys, konwalia, jaśmin, róża i neroli. To cytuję za Fragrantiką. Nuta bazy, mech dębowy, skóra, wetiwer, paczula, labdanum, sandałowiec, ambra. Czyli mamy sandałowiec i ambrę, które są takie cieplutkie i przyjemne, ale już wetiwer, skóra, paczula niekoniecznie. No i dzisiaj mamy zreinterpretowaną tą wersję i tychże perfum jest tylko są wskazane tylko trzy nuty: galbanum, jaśmin sambak i paczula. No to bardzo dziwne, bo jaśmin sambak jest jakby takim zaprzeczeniem tej klasycznej francuskiej szkoły perfumowej. Teraz jak to było z tymi perfumami Miss Dior? To jeszcze nie jest recenzja, jeszcze nie jestem gotowa. Osobiście uważam, że gdyby ktoś chciał zrobić recenzję Miss Dior, to musiałaby trwać godzinę i byłaby potrzebna bardzo, bardzo bogata ikonografia. Dlaczego? Dlatego, że perfumy to taki szczególny byt na tle tych wszystkich kreacji, które tworzy dom mody, jeżeli to są perfumy robione przez twórców mody. Mianowicie one zwykle są albo jakimś odpowiedzią na marzenia, odpowiedzią na wspomnienia, albo jest to opowieść o jakiejś osobie. W tym przypadku tak właśnie jest, jakiejś bliskiej osobie, czasem jest to matka. Tutaj najmłodsza ukochana siostra Christiana Diora, która sama w sobie ma taki życiorys, który starczyłby na cały film. Otóż najmłodsza siostra Christiana Diora, była to rodzina, gdzie dzieci było więcej, było 5 dzieci w rodzinie. Była osobą bardzo niezależną i na pewnym etapie związała się, kiedy wybuchła wojna we Francji, z ruchem oporu i poniosła tego konsekwencje. Najpierw była prześladowana i torturowana, czy powiedzmy brutalnie przesłuchiwana przez gestapo, to na pewno były tortury, a potem trafiła do obozu Ravensbrück i w zasadzie cudem uniknęła śmierci. I w tym samym czasie, kiedy Christian Dior pracował w Paryżu i zajmował się modą, to jego siostra doświadczała czegoś takiego, że było uczucie ogromne między rodzeństwem. To właśnie po wojnie rodzina osiadła na południu Francji. Tam właściwie uprawiając ogród, ta siostra dochodziła do siebie i przy produkcji perfum pomagała mu w ten sposób, czy kiedy planował perfumy, ona właśnie pracowała nad Ogrodem przynosiła Christianowi Diorowi róże i jaśmin z tamtejszego ogrodu, więc jak w tej reinterpretacji jest jaśmin sambac, to ja zawsze się zastanawiam, czy to jest błąd, to by trzeba było sprawdzić. Czy no taka interpretacja, ale jest jakby to zaprzeczenie tego, czy właściwie no odebranie ducha tym perfumom, bo właśnie o to chodziło, o ten jaśmin, który uprawiała na południu Francji siostra Diora. On był inspiracją. No i to jaśminowo-różane serce oczywiście zostało tam obudowane różnymi nutami, więc nic dziwnego, że taka nieco mroczna kompozycja i taka troszeczkę zmysłowa, jaką zaproponował Edmond Rudniczka, nie wpisała się tutaj. Tu rzeczywiście taki klasyczny szypr, ale łagodniejszy. W zasadzie te perfumy, ja je tutaj mam i pani, która mi je dała, miała te perfumy po mamie i ta mama też to długo używała. One ciągle dobrze pachną. Ja myślę, że te perfumy mają ze 40 lat. Już Wam powiem. Zaczynają się czymś takim nieco męskim, szorstkim, ale potem ta właśnie kwiatowo-różana baza wyjdzie. I teraz właśnie mówiłam Wam, że jakby na trop motywu perfum diorowskie, szczególnie Miss Dior, sprowadziły mnie takie dwie informacje. Drugą z nich jest to, że właśnie nowy perfumiarz, który przyszedł do Diora gdzieś tak 2 lata temu, no jak na świat perfum to nie jest taka odległa perspektywa czasowa, zrobił też kolejną reinterpretację perfum Miss Dior i to jest twórca Francis Kurkdjian, który doskonale zna marketing i właściwie można powiedzieć, że jest takim intelektualistą wśród perfumiarzy. On sobie to, ja tak sądzę, to jest moja interpretacja, on chciał te wszystkie motywy związane z Miss Dior, żeby wróciły do perfum Miss Dior, bo ludzie właśnie narzekali, że tam za dużo już się dzieje, że ciągle flankery, że można się pogubić. No i jak powstała kolejna, <laughs> żeby jeszcze bardziej skomplikować, nowa, własna edycja, może to będzie jakaś taka tradycja, że co przyjdzie nowy perfumiarz, będzie dawał nową reinterpretację Miss Dior, ale tutaj chwała Francisowi Kurkdjianowi, że wrócił do tradycji. Wcześniej przywrócił to różano-jaśminowe serce, ale żeby było ciekawie, czyli nawiązuje do tych perfum z 1947 roku, ale też do perfum Miss Dior Chérie. No to naprawdę zrobił bardzo pomysłowo, ale o tym będzie osobny film, także już zapraszam. Też myślę, że niedługo, bo dostałam próbeczkę w Sephorze, nie wiem gdzie ją tu dałam, także już jest, testuję. Trochę mi przeszkadza, jeśli chodzi o trwałość te perfumy, także nie wiem, może coś źle rozumiem, źle odbieram, także pozwalam sobie jeszcze trochę nad tym posiedzieć. Także tak, motyw Miss Dior powraca i wrócił właśnie także niedawno w tych perfumach nowych. No myślę, że jeszcze nie raz powróci. Warto mieć świadomość, że są perfumy Miss Dior, że przeszły bardzo długą historię, reformulację, że to co to jest proste. Premiera miała miejsce w 1947 roku, można powiedzieć za 20 kilka lat, a to szybko zleci, zobaczycie. Będzie 100 lat obecności na rynku.
To jest szmat czasu i po prostu ta pierwsza edycja na pewno jest i ma swoich zwolenników, ale właśnie powstają jakieś takie nowe, zupełnie inne opowieści perfumowe, także no tak to działa. Także jak wspomniałam, doliczyłam się na Fragrantice 40 ponad wariantów perfum z napisem Miss Dior, wiecie, te roll-on, do włosów, jakieś limitowane edycje. No to jest tego sporo, a może jakby jeszcze dobrze poszukać, może byłoby więcej. Także kochani, ja polecam Wam testy. Nie mówię, że kupowanie, bo to wiecie, to też trzeba, nie można przesadzać z kupnem perfum, ale warto znać ich ciekawą historię i perfumy Miss Dior mają szczególnie, bo ona po prostu łączy, szczególnie ciekawą, łączy to wszystko, co łączy nawet po prostu w sobie tą tragiczną historię, w których żyli twórcy tychże perfum. To mnie niesamowicie i nieustannie fascynuje, bo to świadczy o tym, że perfumy są czymś więcej. Nie są tylko prostym pachnidełkiem do poprawiania nam wizerunku, może jak niektórzy sądzą, ale no, najczęściej jak już ktoś zaczyna robić perfumy, to wplata tam takie tyle osobistych wątków, wspomnień, może marzeń, pragnień. Bywają też perfumy, które w mojej opinii są takim podsumowaniem, takim testamentem życiowym niemalże. No, tak na przykład jest moim zdaniem, to jest też moja opinia, z Fame Paco Rabanne i na pewno tak jest z perfumami Alaïa, marki Alaïa, tymi pierwszymi czarnymi. A jeśli macie, znacie, używacie którąś z tych wersji Miss Dior, to powiedzcie mi, bo jest ich tak dużo, że ich wszystkich nie przewąchałam. Czy macie jakąś swoją ulubienicę Miss Dior? No i czy znacie tą wersję podstawową? No, a sama historia właśnie Catherine Dior, bo tak się nazywała ta pani, mam nadzieję, że może kiedyś zostanie sfilmowana, na pewno na to zasługuje, ponieważ krąży taka anegdota, że ona nawet tak, no na dzień dzisiejszy byłaby to fantastyczna historia. Ona nawet jak już po latach Niemcy przyjeżdżali zwiedzać na południe Francji, jak ona widziała te tablice rejestracyjne na niemieckich numerach, ona bardzo reagowała żywiołowo i była bardzo, bardzo nieuprzejma na tych turystów. No, takie czasy. Ciekawa, smutna historia, może też troszeczkę budująca, że można żyć po różnych ciężkich doświadczeniach. A prawdą jest, że rodzina Dior doświadczyła ich znacznie więcej, bo tam w pewnym momencie chyba nawet cały majątek stracili. To była taka rodzina przemysłowców, jak wiemy, więc dotknęły ją różne kryzysy, ale też i w czasie wojny również zajmowali się uprawą i sprzedaży warzyw. Także kochani, samo życie. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego. Pa, pa!